Siema, zapraszam do oglądania kolejnego odcinka na moim kanale. Mam nadzieję, że będzie wam się podobać.
Triss, przyjaciółko.
Przecież zapłaciłam za cały miesiąc z góry.
Idę ci pomóc.
Tak.
Teraz albo nigdy.
Nie mam już pieniędzy.
<clears throat>
Ale macie co innego, panienko.
Dawaj naszyjnik i wynoś się stąd.
Łapy precz, bo poucinam.
Geralt, nie musisz.
Ale chcę. Bierz swoje rzeczy i idziemy.
Idźcie stąd, ale już!
Gdybym potrzebowała pomocy, poprosiłabym o nią.
Słucham? Masz do mnie pretensje?
Pretensje? Nie. Ale należał im się ten naszyjnik. Oni naprawdę ryzykowali, dając mi schronienie.
Martwiłem się o ciebie. W mieście roi się od łowców.
Wiem. Wszystko już było gotowe. Mieliśmy odpływać, ale łowcy nas wyprzedzili. W ciągu jednej nocy zamknęli wszystkie bramy. Postawili warty na każdym skrzyżowaniu. A potem zaczęli przeszukiwać miasto ulica po ulicy, dom po domu. Zatrzymują każdego, kto wyda się podejrzany. Większość to prości ludzie, którzy mieli amulet z króliczej łapki czy koniczyny, ale czasem znajdują też plugawych czarodziejów.
Jak mogę ci pomóc?
Wszystko się sypie. Sama już nie wiem, co robić. Powinnam jak najszybciej przeprowadzić czarodziejów do portu i załadować na statek. Ale Bertolt i Anis nie dotarli jeszcze do punktu zbiórki.
Bertolt i Anis. Kto to?
Młoda para. On jest alchemikiem, miał praktykę w Złotym Mieście. Ona studiowała na Aretuzie. Boję się, że ludzie... Widzisz, moi gospodarze wcale nie byli tacy źli.
Będą problemy z przejściem do portu. Straż wyszła na ulicę.
Dlatego nie pójdziemy ulicami. W razie kłopotów mieliśmy się wszyscy spotkać w Zimorodku. Tam w piwnicy jest przejście do kanałów, ponoć prowadzą do samej przystani.
Znam nowigradzkie kanały. Na łowców tam nie wpadniecie, ale to nie znaczy, że będzie bezpiecznie.
Dlatego zwracam się do ciebie. Chcę, żebyś znalazł przejście do doków, przetarł szlak dla reszty. I to szybko, bo łowcy lada chwila zwęszą nasz plan. Teraz już rozumiesz mój dylemat?
Mhm. Pomóc wpierw dwójce ludzi i ryzykować ewakuację reszty. Czy iść prosto do Zimorodka i porzucić ich na pewną śmierć?
Co mam zrobić, Geralt?
Powinniśmy pomóc Anis i Bertoldowi. Spisać ich tak po prostu na straty to okrucieństwo.
Dobrze, ale musimy ruszać natychmiast. Czas ucieka.
Prowadź.
No to wio.
Dobra, ostatni lód. Nieraz nie przyjdę.
Temerczyki to tchórze. Za Pontar pouciekali zamiast...
Niechaj ci się wiedzie.
Ty, no wszystko jej zakoszą, to co zostawiła. A jeszcze naszyjnik chcieli. No i tak patrzyła jej jej zażerze. Lub w połowie go rozwalił. A gdzie on jest? Nie, tam jest. Fragment.
Geralt,
One hit. Nie no, ja mam kurde dwudziesty siódmy level już, nie?
Gdzie jest
Więc...
Niedaleko na Okrawkach. A teraz cii, Geralt. Nie możemy zwracać na siebie uwagi.
Okej, okej, nie możemy.
Patrol. Nie mogą nas zauważyć.
No nie kurde, please, exp. Darmowy exp dla mnie.
No? No?
A to pech.
To się ma?
To oni, tak jak mówiłem. Chędożony czarodziej i jego dziwka.
Cholera, słyszysz?
Też para się magią.
Coś tam się dzieje.
Dobra robota.
No?
Zabrać ich.
Nie!
Kłócą się.
Błagam! My nic nie zrobiliśmy!
Jasne, każdy tak mówi.
A, a moja nagroda?
Please, nie tak szybko, bo jeszcze nie przylutowałem.
Nagroda? A ta, Merigold i wiedźma.
A wszyscy żyją?
W porządku? Możecie iść?
Elegancko.
Tak.
Nigdzie się stąd nie ruszam. Nie jestem głupi.
Bertolt.
Widziałaś, co się dzieje na ulicach? Złapią nas, nim dojdziemy do portu. Złapią i zabiją.
Idziemy. Teraz.
Idziemy.
Dziękuję. Musimy dołączyć do reszty. Jak najszybciej.
Ryzykujemy życiem innych magów, a teraz pajac się będzie wycofywać.
No?
No ja bym chyba strzela, nie? Ma szczęście, że była Triss i ta druga i ta... No.
Stój! Słyszałeś?
Tam jest jeszcze dwoje! Brać ich!
Sprawdzałaś te kanały pod Zimorodkiem?
Nie. Nie sądziłam, że będziemy musieli korzystać z tego przejścia. Pomyśleć, że jeszcze rok temu strażnicy kłaniali się czarodziejom na ulicach. A teraz musimy stąd uciekać jak szczury.
Ty mogłabyś zostać. Poradzisz sobie.
Ale reszta beze mnie już nie.
Żygać czy nie żygać? Oto Ty, piękny, co trzeba zrobić, żeby taką...
Nie wiem, okej. A, dookoła wyszliśmy. Lipa poszukiwana. Podejrzany typ.
No?
Nic nie boli tak jak życie.
Nie widać ani straży, ani łowców, czyli wszystko w porządku.
Albo się... Cholera, już tam są.
Kurwa, jest za, było za cicho.
Uważajcie na młyńce!
To tylko Wiedźmin!
Ojej, karczmarz nie żyje.
Cholera, za długo zwlekaliśmy.
Nie zwlekaliśmy. Poszliśmy ratować dwoje ludzi.
Tak. Kosztem jego.
Wiedział, na co się pisze.
Marna pociecha. Ale nie czas na żałobę. Idź za mną.
Na szczęście z nim już w, kart- w gwintę graliśmy i wygraliśmy kartę.
Zostaw mnie w spokoju.
Tędy, Geralt.
Ty, ale tu było dwudziestu magów, nie? I oni tych trzech paja- y, łowców, czarodziei, czarodziejek by normalnie rozpieprzyli, nie?
Co się działo na górze? Wszystko w porządku?
Nie, nic nie jest w porządku.
Geralt, poczekaj chwilę. Muszę się zorientować, komu udało się dotrzeć.
Po co te łzy? Niech szanowna pani się nie martwi, to piękności szkodzi.
To ty się chyba musiałeś dużo martwić.
Nie, ja się urodziłem brzydki.
Też uciekasz do Koviru?
Nie, ale pomagam wyprawić tam resztę. Znasz mnie. Mam takie wrażliwe serce.
Mhm, za kratem jedno.
A czemu twoje wrażliwe serce zabiło żywiej dopiero teraz? Czarodziejów pełno tu od miesięcy.
Ale dopiero od niedawna na taką skalę. Poza tym dobrze jest mieć w Kovirze przyjaciół. Zwłaszcza na dworze króla Tankreda.
No coś tu.
Pogadamy później.
Długo czekaliśmy z ucieczką. Aż upewnimy się, że w Kovirze nas przyjmą, aż zdobędziemy pieniądze na opłacenie statków, aż znajdziemy kapitana, któremu będzie można zaufać. Czekaliśmy za długo. Już nie ma czasu na wahanie się. Jeszcze dziś musimy opuścić Novigrad.
To szaleństwo. Łowcy stoją na każdym rogu.
Więc pójdziemy do portu kanałami. Tylko najpierw Geralt wytyczy bezpieczną ścieżkę.
I tak nas dorwą. Zobaczycie, dorwą i zabiją.
Może. Wtedy przynajmniej zginiemy godnie, z bronią w ręku. A nie na stosie, błagając o litość.
Jakby co, stanę w waszej obronie.
Na moją pomoc też możecie liczyć.
Tak, pomoc redańskiego szpiega, załóżnika Radowida.
To było dawno temu.
Ty wychowałeś tego szaleńca. Ty go nauczyłeś mordować. Ty...
To nie czas na rozliczanie przeszłości. Koniec dyskusji.
Wchodzę do kanałów. Jak dostaniecie sygnał, że trasa jest bezpieczna, idźcie po moich śladach i pod żadnym pozorem nie zbaczajcie.
Ja pójdę z Geraltem. A ty, Dijkstra, zajdź do portu i sprawdź, czy wszystko w porządku ze statkiem.
Już ja o to zadbam.
Spotkamy się na miejscu. Mam nadzieję.
Triss, na pewno chcesz iść ze mną? Nie obraź się, ale...
Obrażę się, więc nic już nie mów i prowadź.
No dobra, niech się będzie.
Słowo daję, jeśli wyjdę stąd cało, zacznę czarać cholerę.
Nie będę się z tobą kłócił.
Nie możesz. Tego właśnie chce Kościół i Radowid, żeby teraz mamy razem z nim.
Najważniejsze jest teraz ucieczka.
Powodzenia.
Proszę, daj mi spokój.
Dziękuję, że nam pomagasz.
Nie ma o czym mówić, naprawdę.
Jest. Nawet nie wiesz, jakie to ważne. Mieć w tym pieprzonym mieście kogoś, na kim mogę polegać.
Spokojnie, wkrótce będzie po wszystkim.
Hmm? Już wkrótce.
Nie trzeba było zaczynać!
Idę po lód. Nie tędy, halo?
Cholera, nie przejdziemy. Wszystko na marne.
Spokojnie, może jest inna droga.
Niby gdzie? Widzisz przecież, że ten korytarz jest prosty jak drut, bez żadnych odnóg.
Jest, jest, spokojnie.
Tak, ale słyszę też, że za ścianami niesie się echo. Czuję powietrze bijące od szczelin. Biblioteka?
Patrz! Wiersze Gonzala de Verseo, kroniki Jakuba z Varazze, niesamowite, same białe kruki.
Wrócimy po nie potem.
Nie, nie wrócimy. Odpływam dziś z Novigradu, pamiętasz?
Ja bym się zajął lutowaniem teraz, nie już po, wcześniej.
Pamiętam, ale ciężko mi to przyjąć do wiadomości.
Chodź, musimy się śpieszyć. No?
Ja nie wiem, no, ja, ona serio będzie teraz zbierać książki? W sensie ja rozumiem, nie? Bo ja to jednak looting te sprawy, nie? Ale ona miała spierdzielać. Ratować życie.
Triss, znalazłem wyjście.
Ach, już myślałam, że wszystko szlag trafi.
Let's go.
Zatrzymaj się. Słyszysz? Co to?
Szczury.
To moja specjalizacja, pamiętasz? Nie ma... Cholera, ile...
Już tu byłem kiedyś. A tu mam iść, czy, czy gdzie? Bo
Malowniczo. Nie dziwię się, że było szczurów.
To tu wrzuca te wszystkie.
Jesteśmy pod rynkiem. Tuż koło siedziby Tasaka. To pewnie nie jest przypadkowa zbieżność.
No? No tak. Jego dłużnicy mieli skłonność do znikania bez śladu.
Wszystko w porządku?
Mam pokąsane stopy i łydki, ale to nic.
Musisz oczyścić te rany, inaczej wda się zakażenie.
Później, Geralt. Najpierw znajdźmy wyjście do portu.
A no, to Triss wiedział od razu, trzeba tędy iść, no okej. Dobra, siema. Jeśli nie wierzę, żeby magowie poszli dokładnie tą ścieżką, którą ja im wyznaczyłem, więc wolę wszystkie potwory wypierdzielić.
No? No?
Just in case. A też z drugiej strony darmowy lód, nie? Czy exp będzie. Powiedzmy sobie szczerze, jednak lód to powienko. Na tym dwudziestym coś levelze.
Rany tylko w okolicach szyi i karku.
No?
Dobra, lecimy.
No?
Latarnia wciąż się pali. Zginęli niedawno, od ugryzień w szyję.
Mhm. I gryzonie. Gryziki, gryzonie.
To Kataka!
Daruję ci tego. Co?
Wampir, uważaj na ja!
Dobra.
W kanałach jest zawsze tyle atrakcji?
Mhm, całe szczęście.
Szczęście?
Dzięki temu mam stałe źródło utrzymania. No chodźmy.
O, Triss, idziesz?
No?
Fajno. Idziemy już w górę. No.
Słyszysz? Chodź, musimy przygotować statki, zanim łowcy zwietrzą, co się dzieje.
Wreszcie.
No sorry, mordo.
Można plątać po kanałach.
Miałeś czas się rozejrzeć jak statek.
A daj spokój. Podła krypa, drewno zbutwiałe, żagle drą się jak stare gacie.
Do Koviru dopłyniemy?
O ile nie będzie sztormów.
To dam znać reszcie, żeby przyszli.
Pomóc ci jakoś? Mogę zagrać na skrzypcach albo skoczyć po kwiaty i czekoladki.
O czym ty pieprzysz?
Jak to? Nie mów, że nie będziesz błagać Triss, żeby nie odpływała.
Co cię to w ogóle obchodzi?
Mordo, no... Idę w wersję kanoniczną, jestem z Jen.
Romantyczne historie, zwłaszcza te ze szczęśliwym zakończeniem. Żyli długo i...
Łowcy! Łowcy idą!
Na statek! Żywcem ich!
Tej pierdoli.
Przypierdoliłem liście po hrabiowsku.
Ja pierniczę, da dałem sobie tego, nie?
Przypominam się młodość.
Dobra, ja poczekam na Iggy.
Wyglądam ci na czarownicę?
Matuś!
Dijkstra, nie wiem jak ci...
Nie ma czasu na grzeczności. Właźcie na statek.
Jeszcze tylko jedno pożegnanie. Dziękuję. Nigdy nie zapomnę, co dla mnie zrobiłeś i co nas łączyło.
Ja też cię będę wspominał. Zawsze z uśmiechem.
Pani Merigold!
Idę! Trzymaj się. I ucałuj ode mnie Ciri, jak już ją znajdziesz.
Baran jesteś.
Słucham?
Baran, cymbał, tłuk. Nawet nie spróbowałeś jej zatrzymać.
Widać miałem swoje powody.
Tak, jesteś baran, cymbał, tłuk. No ale nawet cymbał może się przysłużyć światu. Jeśli ktoś światły powie mu jak.
Nie sądzisz, że to nie jest najlepszy moment? Ja i Triss właśnie...
Daj spokój, Geralt. Wiedźmini są przecież wyprani z uczuć. A ja mam do ciebie pilną sprawę. Jak myślisz, ilu razem uratowaliśmy czarodziejów?
Kilkudziesięciu może.
Nie wiem, nie liczyłem. Ze trzydziestu.
A ilu ich zostało na całej północy? Ilu zostało alchemików, zielarzy, guślarzy? Dwa tysiące? Trzy?
A co, robisz spis powszechny?
Nie, martwię się. W Novigradzie byliśmy my, ale kto uratuje czarodziejów z Rinde, Van Aert, Ard Carraigh, Ulety? Wiesz przecież, że Radowid nie spocznie, póki ich wszystkich nie pozabija. Wszystkich. Łącznie z Yennefer i Triss.
Wzruszająca mowa. A teraz do rzeczy. Po co mi to opowiadasz?
Trzeba będzie zapierdzić Radowida.
Chcę, żebyś mi pomógł zabić Radowida.
Wiedziałem. Kurwa, wiedziałem.
Mam uwierzyć, że aż tak przejąłeś się losem czarodziejów?
Przejąłem się, ale nie dlatego, że mam wrażliwe serce. To prawda.
On chce zostać królem.
Dla mnie te prześladowania to przede wszystkim symptom poważniejszego problemu. Redanią rządzi szaleniec. Służyłem ojcu Radowida, Wizimirowi, dwadzieścia lat z okładem.
A to było akurat mordo wiadomo już od dłuższego czasu.
Razem zamieniliśmy Redanię w najpotężniejsze królestwo północy. A wiesz, co decydowało o jego sile?
Wojsko, jak mniemam.
No i właśnie głupio mnie masz. Zwołać pospolite ruszenie, podburzyć chłopów, by postawili swoje kosy na sztorc. Co to za sztuka? Ciężej zbudować silne państwo ze zdrową gospodarką, manufakturami, z potężnymi sojuszami, prężną nauką, z niezależnymi sądami wydającymi sprawiedliwe wyroki. Wizimirowi i mnie się to udało. Po latach kurewsko ciężkiej pracy. Nie mam zamiaru patrzeć z założonymi rękoma, jak ten gnojek to zaprzepaszcza. Radowid srogi. Bezmyślny raczej. Ach.
Tak.
Pomożesz mi, Geralt?
Tak.
Nie zabijam królów, wbrew temu, co głoszą plotki.
Wiem. Proszę tylko o pomoc w zorganizowaniu zamachu. Cios zada kto inny.
Ech, Dijkstra. Nie wiem, może nikt ci jeszcze nie powiedział, ale wiedźmini są neutralni, więc...
Gówno prawda. To wygodna wymówka, za którą się chowacie, kiedy robi się gorąco.
Trzeba zapierdzić Radowida, żeby uratować Yen, Triss, wszystkie czarodziejki, które poznaliśmy.
A teraz zrobiło się bardzo, bardzo gorąco. Stosy płoną dosłownie w każdym mieście. Dla czarodziejów, w tym także dla twoich przyjaciółek. Dla wszystkich nieludzi. Pewnie wkrótce też dla wiedźminów.
Jesteś pewien, że chcesz takiej północy? Nic nie mówisz. Rozumiem. Zabić króla to w końcu nie kontrakt na Neckera. Przemyśl dobrze, co powiedziałem. A jeśli uznasz, że zamiast płynąć jak gówno z nurtem historii, jednak chcesz zmienić imię, to przyjdź do Passiflory na poddasze.
Obstawiam, że Roche będzie, Wes będzie. Co jeszcze będzie? Tego dowiemy się, jak spotkam na spotkaniu.
Będę tam czekał razem z kołem.
Zastanowię się.
Bywaj, Geralt.
Do następnego. Teraz albo nigdy zadanie zakończone. Wybraliśmy Yennefer kanonicznie na naszą wybrankę życia w gameplayu.
Odcinek się podobał, załapkujcie, napiszcie komentarz. Do zobaczenia na streamie lub w kolejnym odcinku. Cześć, cześć.